Siemanko, słuchajcie, chciałbym Wam pokazać trening pull, jak wygląda na dzień dzisiejszy. Za chwilę zobaczycie filmy wraz z omówieniem. Dajcie znać, jakie kolejne treningi mam nagrać, ewentualnie zadawajcie pytania. Ruszamy.
Ok, od razu zaznaczę, że to jest taki trening, można powiedzieć, podczas okresu luźniejszego i na końcu redukcji. Zaczynamy od podciągania. Na pewno nie jest to, no, tak jak mówię, trening, który jest mega, mega ciężki, ale zaczynamy od podciągania z maszyną, aby sobie delikatnie pomóc. Następnie mamy ściąganie, natomiast tak jak widzicie u Szymona tutaj te łokcie są skierowane delikatnie bardziej do przodu. Nie lecimy typowo jakoś na czworoboczny, na najszerszy i tak dalej. Chcemy po prostu skierować łokcie do przodu i iść pionowo, typowo w dół. Nie chcemy tymi łokciami chodzić do tyłu. Oczywiście u Szymona chcieliśmy to poprawić, ponieważ te łokcie zbyt mocno uciekały. No i to ćwiczenie wykonaliśmy w trzech seriach. Tak jak widzicie, obciążenie nie jest duże. Ruch może wydawać się niepełny, natomiast jeżeli te łokcie skierujemy do przodu, ten ruch aż tak pełny nie będzie. Tutaj mamy teraz ćwiczenie numer trzy, które aktualnie wykonuję na innym treningu, ale z racji tego, że było u Szymona na treningu, no to zrobiliśmy o jedno ćwiczenie więcej. Normalnie wykonuję to jednorącz, wtedy to obciążenie jest większe, jest tam około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu kilogramów na stronę, natomiast tutaj, gdy wykonuję to oburącz, to chciałem po prostu zrobić to bardzo dokładnie. No i można powiedzieć, że był to trening, który generalnie był treningiem mm, gościnnym, więc nie chcieliśmy się zajeżdżać, chcieliśmy pogadać, chcieliśmy zrobić fajne konsultacje. Więc tak jak widzicie, tutaj również e, trzy serie. Tutaj kolejne ćwiczenie, ze względu na to, że hammer był zajęty, przyciąganie tutaj w oparciu o ławkę, natomiast tutaj chciałbym zwrócić uwagę, że wiele osób wykonuje to nieprawidłowo. Zwróćcie uwagę, jak mocne jest rozciągnięcie, że te plecy są rozciągnięte, rozciągnięte na maksa i gdy przyciągam, to przyciągam wszystko plecami. Nie robię tego ruchu spokojnie, nie robię tego ruchu zgarbiony, robię to bardzo dynamicznie, tak aby pociągnąć to wszystko najszerszym, wtedy to bardzo mocno czuć. No i oczywiście też, jak widzicie, można ewentualnie użyć pasków, bądź tak jak, tak jak robię ja, dać te kciuki na górę i tą rękę mieć delikatnie otwartą. To pomoże nam oczywiście nie angażować tak mocno przedramion, ramion, zwał jak zwał, będziemy ciągnąć po prostu plecami, natomiast musimy mocno skupić się przede wszystkim na ruchu pleców i być mocno wyprostowani. Tutaj u Szymona też mocno to widać, ponieważ jest to nagrane pod innym kątem. Tak jak widzicie, sylwetka jest mocno wyprostowana, jest pełne rozciągnięcie pleców i pełne przyciągnięcie też najszerszym. E, tutaj wykonywaliśmy już ćwiczenie pierwsze na biceps, e, tak jak widzicie, modlitewnik jednorącz. Bardzo dobre ćwiczenie, bardzo ciężkie ćwiczenie. Tutaj widzę, że delikatnie <laughs> za mało Wam tego pokazałem, ale tutaj widzicie, jak wygląda końcówka serii. Tak powinna wyglądać każda końcówka serii podczas prawdziwego, normalnego, dobrego treningu. Nie oszukujemy, nie podnosimy barków, staramy się wszystko to dociągnąć maks- <coughs> przepraszam, maksymalnie mocno technicznie, natomiast nie zawsze jest to takie, takie łatwe. Tutaj seria jeszcze w moim wykonaniu. E, może wydawać się to ciężkie, natomiast tak jak mówię, generalnie treningi normalnie są o wiele, o wiele cięższe. Uważam, że nie jest to trening zrobiony do upadku, uważam, że jest to trening po prostu zrobiony taki for fun, przyjemny, fajny, który czuć. A tak jak widzicie, też wszystko jest robione bicepsem, staram się nie bujać, staram się mieć tą rękę maksymalnie mocno wbitą w modlitewnik, żeby ona była nieruchoma, natomiast tutaj już też musiałem delikatnie poszukiwać, bo ciężar też był naprawdę no, dość wysoki jak na jedną, jak na jedną rękę. Tutaj zobaczycie jeszcze, jak wygląda seria u Szymona. Ja chciałbym tutaj właśnie podkreślić, że na modlitewniku bardzo wiele osób poszukuje, bardzo wiele osób robi niepełne ruchy.
A ręka, no niestety u większości osób nie jest słabo predysponowana genetycznie, tylko po prostu ta technika jest nieodpowiednia. Tak jak widzicie, rozciągnięcie jest maksymalne, spięcie jest maksymalne. I tak naprawdę od trzeciego ruchu już mamy grymas na twarzy, co oznacza, że ta seria będzie naprawdę bardzo, bardzo ciężka, ale o to nam chodzi. Ja uważam, że ramiona, aby reagowały, potrzebują i dużego ciężaru, i dużej ilości powtórzeń. I aktualnie na modlitewniku robimy dwie serie na mniejszej ilości powtórzeń, jedną serię na piętnaście dwadzieścia. Tutaj mamy młotki, można wydawać się delikatnie to niepełny ruch, natomiast z boku wyglądało to naprawdę bardzo dobrze. I tutaj mamy też dwadzieścia pięć kilo na rękę, więc nie jest to, nie jest to mało. Delikatnie przestrzeliliśmy się z ciężarem, nie ma co się oszukiwać, natomiast seria została zrobiona bardzo ciężko, tak jak powiedziałem wcześniej. Był to trening po prostu gościnny, nie jest to trening przed zawodami, nie jest to trening na masie, więc staraliśmy się po prostu zrobić coś fajnego, ciekawego i dobrze po prostu spędzić ten czas na treningu. No i u mnie trzydzieści kilo na modlitewnik, że tak powiem, normalnie wykonuję na masie około czterdzieści, czterdzieści kilogramów, trzydzieści siedem i pół na dwadzieścia ruchów, czasami nawet więcej. Do tego jeszcze lecą dropsety, ale tak jak mówię, teraz jest okres luzu. Nie ma środków, kalorii jest bardzo niewiele, jest dwieście gramów węglowodanów, jest cardio na poziomie siedem razy sześćdziesiąt, więc tej mocy po prostu nie ma. Natomiast trening dobry trzeba zrobić i tak czy siak wszystko według mnie siedzi w głowie. Jest to możliwe, aby zrobić ciężki trening na redukcji, na bardzo skrajnej redukcji, na bardzo skrajnie niskich kaloriach. Tylko po prostu trzeba chcieć. Ale tak jak widzicie, staram się barków nie podnosić, łokcie są skierowane do tyłu. Gdy uginam, delikatnie łokieć idzie do przodu. No i tak wygląda ta właśnie seria.
Siema Szymona na treningu, zobaczymy jak forma. Napinaj się coś tam, no. Mamy koniec redukcji, więc trzeba sprawdzić. A naprawdę jest całkiem dobrze, weź przodem. Myślę, że napnij tak, no, no, no.
Wszystkich osób, które będą się pytały, ile serii, kiedy takie treningi robić i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, ja jestem kulturystą, wy nie jesteście kulturystami, to pierwsza sprawa. Druga sprawa, jestem podczas okresu luzu i podczas okresu luzu ten trening jest tak naprawdę delikatnie lżejszy, natomiast u mnie trening pull pojawia się co dwa dni i trening push pojawia się również co dwa dni, więc te plecy są mocno przygotowane. Tak naprawdę jutro będzie dzień klatki, barków i tricepsów i pojutrze znów robię plecy i bicepsy. Czy jest to zbyt krótka przerwa? Może jest, natomiast mój czas pozwala mi aktualnie właśnie, aby przetrenować te cztery dni z rzędu, ewentualnie zrobić jeden dzień pauzy, czyli push, pull, pauza, push, pull. No i tak to wygląda. Oczywiście jest jeden dodatkowy dzień nóg, całych nóg, gdzie na masie staram się oczywiście te nogi podzielić, ponieważ podczas treningu dwugłowych wykonuję pięć sześć ćwiczeń i podczas treningu czworogłowych również wykonuję pięć sześć ćwiczeń, więc na jednym treningu nie jest to możliwe, aby zrobić dwanaście ćwiczeń. Więc tak to wygląda. Nie sugerujcie się tym, chciałem Wam bardziej pokazać, jak to po prostu wygląda podczas okresu delikatnie lżejszego. Dajcie znać, co myślicie.